W tym roku jakoś powiem szczerze, wszystko przebiegło wyjątkowo planowo.
Uważam, że tak.
No ja wiem.
Ja bardzo przeżywam to.
Mego serca i oczyście. To już ostatni etap? I są emocje?
Ostatni. Są. Negatywne.
Jak to negatywne? Jak to negatywne?
Naprawdę, ja się zastanawiam, po co ja idę.
Naprawdę? Na ostatnim etapie?
Tak.
dwieście kilosów w nogach i... I dopiero teraz ta refleksja?
Tak, bo ogólnie <clears throat> dzieci trochę marudzą też, nie chce się im rano wstawać. E, nogi nawalają, wszystko boli.
No ale to już koniec bliski.
No ja wiem, ale ogólnie się człowiek zastanawia, jaki jest sens tego, tej drogi.
Mhm, to jeszcze jedno pytanie. Da się przeżyć dobrze pielgrzymkę yy, z takim rozbieganym wzrokiem za wszystkimi dziećmi, a przynajmniej za tymi najmłodszymi?
Yy, uważam, że tak, da się dobrze przeżyć tę pielgrzymkę, aczkolwiek no może nie do końca e, jestem w stanie skupić się na e, każdej konferencji czy na każdej modlitwie, ale uważam też, że ten czas poświęcony dzieciom i e, pokazywanie im, jak to ma wyglądać, też jest taką trochę moją modlitwą.
Siostro, to jest do przejścia, prawda?
Pewnie, że jest do przejścia.
Dla każdego?
Dla każdego. Uważam, ja jestem jedna, no, najstarsza z grupy i dla mnie żaden problem. Idę bez niczego, bez bąbelków, bez niczego, leciutko mi. I także jest, uważam, że jeśli ja w takim wieku mogę przejść bez problemu, to uważam, że każdy, kto chce, kto chce, bo to trzeba chcieć.
Co tam macie?
Serduszka.
I co na nich jest napisane?
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie? I co wy robicie z tymi, co wy robicie z tymi serduszkami?
Rozdajemy. Rozdajemy.
A skąd ten pomysł w ogóle?
Wymyśliliśmy, bo jesteśmy dobrzy.
Generalnie udało się szczęśliwie doprowadzić wszystkich do poszczególnych odpoczynków, noclegów i z tego jesteśmy naprawdę zadowoleni.
Także pamiętajcie, jakbyście się kiedyś wybierali na pielgrzymkę, to nie idziemy po lewej stronie kabelka. Pogrozić proszę palcem.
Nie idziemy po lewej stronie kabelka i nie wyprzedzamy grup, nie idziemy między grupami, szczególnie tam, gdzie jest asfalt, gdzie jest regulacja ruchem.